70 lat temu Rzeczpospolita Polska, Wojsko Polskie, jako pierwsze w Europie postawiły bohaterski, zdecydowany opór hitlerowskiej niemieckiej ekspansji. Już 3 września w godzinach popołudniowych pierwsze niemieckie bomby spadły na Bochnię. Zginęli pierwsi mieszkańcy tego miasta. Miasto znajdowało się w obrębie działań operacyjnych Armii Kraków i swoją obecnością zajmowali je żołnierze grupy operacyjnej Boruta, generała Boruty Spiechowicza, w skład której wchodziły oddziały 21. Dywizji Piechoty Górskiej oraz 10. Brygady Kawalerii Pancernej. W dniu 6 września w godzinach wieczornych niejako z marszu hitlerowskie jednostki pancerne zajęły miasto, wypierając stąd polskich żołnierzy, którzy nie byli w stanie w tym momencie stawić zdecydowanego oporu. I wówczas w dowództwie grupy operacyjnej Boruta Narodziła się pewna konieczność, pomysł odbicia miasta zdecydowanym kontruderzeniem. Bataliony 4. Pułku Strzelców Podhalańskich oraz 202. Rezerwowego Pułku Piechoty dokonały tego bohaterskiego czynu, wypierając na kilka godzin jednostki hitlerowskie z miasta. Niby niewiele, a jednak tak dużo.
Serdecznie dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do tego, że te wydarzenia historyczne, które miały miejsce 70 lat temu, dzisiaj będziemy mogli zrekonstruować, będziemy mogli jeszcze raz przeżyć, jeszcze raz pokazać przede wszystkim młodemu pokoleniu.
Pochylamy głowy w zadumie, mając serca przepełnione wdzięczną pamięcią dla znanych i nieznanych żołnierzy, obrońców naszej ojczyzny.
Do salwy honorowej! Trzyma! Ładuj! Stanął! Ładuj! Stanął! Ładuj! Stanął! Zabezpiecz! Broń! Zapas! Broń!
Przenosimy się szybko do 6 września. Samolot niemiecki pojawił się nad nami. Tak, proszę zauważyć, jak energicznymi ruchami porusza się 40 przeciwlotnicza. Wycofują się oddziały ułanów. Nastąpi teraz właśnie ewakuacja ludności cywilnej z opuszczonych domów.
Oczywiście jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że walki, że obraz wojny wygląda mniej więcej tak jak w filmach fabularnych. Jednakże w rzeczywistości toczy się to zupełnie inaczej.
Co Niemcom towarzyszyły samoloty rozpoznawcze, pełniły one rolę oczu armii. Słyszymy gwizdki podoficerskie. Żołnierze wycofują się z Bochni. Jak widzimy, wojska powoli wycofują się z zabudowań Bochni. Na szczęście uratowało to Bochnię przed kompletnym zniszczeniem. Jeżeli linia oporu przebiegałaby przez centrum miasta, Niemcy na pewno pokusiliby się o duży ostrzał artyleryjski budynków. Bochnia zostałaby zrównana wtedy z ziemią.
Niestety pierwsze budynki stają w ogniu. No i nadciąga kawaleria. Najbardziej mobilna formacja wojny obronnej Polski.
Wieczorem oddziały niemieckie wkroczyły do miasta. Mamy ciągle 6 wrzesień 1939 roku. Bochnia wydaje się być zdobyta.
Rzeczywiście, proszę Państwa, we wrześniu 1939 roku bardzo często dochodzi do walki wręcz, do ataków głównie polskich na bagnety.
Zapada zmierzch. Ze sztabu grupy operacyjnej Boruta wychodzi rozkaz odbić Bochnię. Samochód pancerny WZ-34 pojawia się na polu boju. Z prawej strony czołg Panzer II jedzie na odsiecz czołówce oddziałów niemieckich, które zajęły zachodnie przedmieścia Bochni. Widzimy żołnierza posiadającego przeciwpancerny karabin UR. Żołnierz ten przygotowuje się do ostrzelania czołgu Panzer II.
Karabiny, o których mówi Jarek, trafiały bardzo często na uzbrojenie oddziałów, dosłownie na kilka, kilkanaście dni przed rozpoczęciem wojny. Żołnierze oddawali wcześniej zaledwie po kilka strzałów z tych bardzo skutecznych karabinów.
Czołg niemiecki chowa się wśród zabudowań. Karabinem przeciwpancernym UR można było uszkodzić lub unieruchomić ten czołg z odległości 100 metrów. No tutaj dla celów pokazu ta odległość jest zmniejszona.
No rzeczywiście, to wszystko działo się oczywiście na dużo większych odległościach.
Proszę Państwa, czołg płonie!
A, widziałem. Fajnie wygląda. Widziałem.
Najpoważniejsza przeszkoda dla kontrataku polskich wojsk została usunięta. Proszę Państwa, Bochnia płonie. Na szczęście tylko na pokazie. Widzimy teraz atak polskiej piechoty.
Proszę Państwa, można sobie jakoś wyobrazić, czy starać się zrozumieć w jakiś sposób, poczuć to, jakie mogli mieć samopoczucie żołnierze broniący się i później także atakujący polscy, kiedy po kilku dniach marszy, nieustannych potyczek, strachu, nieustannego napięcia przystępowali po raz kolejny i kolejny do kolejnego zrywu, do przebijania kolejnego okrążenia, do odpierania kolejnego ataku. To wydaje się wręcz po prostu nieprawdopodobne, żeby normalny człowiek mógł to wytrzymać. Ale polska armia była naprawdę bardzo dobrze wyszkolona.
Wojska polskie wkraczają do płonącej Bochni.
Robi się, proszę Państwa, coraz bardziej gorąco, nie tylko od przebiegu, od dramatu, od dramatycznego przebiegu wydarzeń, ale także od temperatury płonących
Zbliża się kawaleria.
makiet.
Następuje atak kawalerii na piechura niemieckiego. Tak wyglądały te ataki. Żołnierz pojedynczy niemiecki przy spotkaniu rozpędzonego kawalerzysty nie miał żadnych szans.
Rozpoznanie lotnicze Niemcy mieli no po prostu bardzo dobre. Niczym nie zagrożeni, mogli swobodnie penetrować okolice, interesujące ich obszary i rejestrować przemarsze i dyslokacje wojsk. Mamy jeńców prowadzonych przez kawalerzystów.
Kiedy nie było już wyjścia, no po prostu żołnierz nie ryzykował, ponieważ w tej furii ataku, w furii walki mogły się wydarzyć różne rzeczy, więc czasami lepiej było się poddać.
Żołnierze zmęczeni wracają po wykonaniu zadania. Według dokumentów archiwalnych mamy zapis, że zameldował kapitan Sergiusz Kapura, że o 12 w nocy Bochnia została odbita.
O 12 w nocy Bochnia została odbita, a w godzinach porannych nad ranem, no niestety polskie jednostki zaczęły Bochnię opuszczać i udawać się w kierunku Dunajca.
Do pola bitwy zbliżają się sanitariuszki. Cały czas widzimy, jak samochód pancerny WZ-34 daje osłonę. No i teraz piękna szarża kawaleryjska.
Jest te kilka godzin chwały oręża polskiego, który przechylił szalę na polską stronę. Niestety tylko na chwilę.
Ułani wracają. Proszę zwrócić uwagę, jak te konie są wyćwiczone. One nie boją się ognia. No i wystrzałów.
Tak, proszę Państwa, polskie jednostki
Trzecia to jest inna
nad ranem zaczynają podążać w kierunku Dunajca. Jednostki niemieckie zajmują Bochnię. No i tak kończy się obrona tego miasta, zwana także bitwą o Bochnię.